Cała akcja jest prowadzona czwarty rok. Poprzednie były poświęcone dziedziczeniu, zabezpieczeniu majątku yy, i darowiznom. Jest obecna jest poświęcona darowizną poprzednia, to jest ogólnie przekazaniu majątku w rodzinie, w co wchodzą nie tylko darowizny, ale inne również umowy. W Tarnowie jest ta akcja prowadzona dopiero drugi rok. Jak widać, cieszy się dużym powodzeniem, co było widać na korytarzu, prawda, po kolejce. <clears throat> Oczywiście, że ludzie przychodzą z różnymi problemami, nie tylko z przekazaniem majątku w rodzinie, ale z takim bardzo szerokim spektrum spraw, które myślą, że mogą załatwić notariusza albo rzeczywiście mogą załatwić notariusza. Staramy się na wszystkie pytania udzielić informacji, ewentualnie skierować pytających tam, gdzie powinni się zwrócić ze swoim problemem. Oczywiście dzisiaj zakres był bardzo szeroki, bo były i darowizny, i testamenty, i dożywocia, i podatki, i darowizny, i nawet traktor. Także już no, ale widać, że ludzie jakoś mają zaufanie, chcą się pytać o swoje problemy, chcą je rozwiązywać i to jest bardzo dobrze, że chcą znać przepisy, które obowiązują w tej dziedzinie. I cały rok udzielamy informacji bezpłatnie, tak jak dzisiaj również. Niemniej jednak może rzeczywiście jest w pewnym sensie stresujące wybranie się do kancelarii, a kiedy przychodzą ludzie do klubu Gwiazda, gdzie jest kilka osób, to może jakoś mają większą śmiałość. Co prawda nie wiem dlaczego, no ale to już na to pytanie ja nie umiem odpowiedzieć, bo raczej jesteśmy ludźmi otwartymi. Myślę, że staramy się być życzliwi dla swoich klientów.